Wyobraźcie sobie, że siedzicie w samochodzie, ale to nie wy prowadzicie. Auto jedzie samo, a wy możecie się zrelaksować, poczytać, a nawet spać. Brzmi jak z powieści Lema, co nie? Ale to już nie jest odległa przyszłość. Autonomiczne samochody są tuż za rogiem, ale czy jesteśmy na nie gotowi? Dzisiaj porozmawiamy o wyzwaniach, jakie niosą ze sobą samochody bez kierowcy, szczególnie w kwestii bezpieczeństwa i etyki. Cześć wszystkim, tu Tytus. Dzisiaj mam dla Was coś naprawdę ekscytującego, ale też trochę niepokojącego. Autonomiczne samochody, czyli te, które jeżdżą same, bez udziału człowieka, to technologia, która może zmienić nasz świat. Ale zanim zbytnio się podekscytujemy, musimy przyjrzeć się bliżej wyzwaniom, jakie ze sobą niosą, zwłaszcza jeśli chodzi o bezpieczeństwo i etykę. Po pierwsze, bezpieczeństwo. Autonomiczne samochody mają potencjał, by być bezpieczniejsze od tych prowadzonych przez ludzi, bo nie popełniają błędów wynikających ze zmęczenia, roztargnienia czy, nie oszukujmy się, czasem brawury za kółkiem albo jazdy na podwójnym gazie. Ale czy tak jest naprawdę? Do tej pory widzieliśmy już wypadki z udziałem autonomicznych aut, co rodzi pytania o ich faktyczną niezawodność. Na przykład raport General Motors z 2018 roku wskazuje, że ich autonomiczne pojazdy weryfikują trasę 10 razy na sekundę, ale incydenty wciąż się zdarzają, co wymaga dalszych, pewnie niekończących się testów. Producenci muszą udowodnić, że te pojazdy są bezpieczniejsze niż tradycyjne samochody. To nie bułka z masłem, zwłaszcza że technologia wciąż raczkuje i jest na etapie testów. Kolejna sprawa to etyka. Wyobraźcie sobie sytuację, w której autonomiczny samochód musi wybrać między dwoma złymi scenariuszami, potrąceniem jednego pieszego a grupy ludzi. Albo czy ratować swoich pasażerów, czy ludzi na pasach. To tak zwany dylemat wagonika, przeniesiony w kontekst nowoczesnej technologii. Kto powinien decydować o takich algorytmach? Producenci, programiści, a może my wszyscy w jakimś ogólnonarodowym referendum? Według badań Polskiego Instytutu Ekonomicznego dostosowanie tych decyzji do różnych kultur to ogromne wyzwanie. Jak zaprogramować maszynę, by podejmowała moralne decyzje? Oprócz tego mamy poważne wyzwania prawne i regulacyjne. Obecne przepisy ruchu drogowego, nasz poczciwy kodeks drogowy, nie są zupełnie gotowe na pojazdy bez kierowcy. Kto odpowiada za wypadek spowodowany przez autonomiczny samochód? Kierowca, którego nie ma, producent czy system operacyjny? W Stanach Zjednoczonych na przykład Departament Transportu wydał pierwsze wytyczne dla pojazdów autonomicznych w 2016 roku, ale wciąż brakuje jednolitych regulacji. To skomplikowany proces, który musi uwzględniać zarówno innowacje, jak i bezpieczeństwo publiczne. Na koniec, ale nie mniej ważna, akceptacja społeczna.
Ludzie muszą zaufać tej technologii. Ale czy my, Polacy, jesteśmy gotowi oddać stery maszynom? A co z naszą prywatnością, gdy samochody będą zbierać dane o każdej naszej podróży, niczym wielki brat? Czy istnieje ryzyko hakowania, które mogłoby zagrozić bezpieczeństwu? Badania pokazują, że wielu z nas, Polaków, obawia się utraty kontroli i tego, że na przykład nasi taksówkarze, kierowcy tirów czy autobusów, myślę tu choćby o tych z warszawskiego ZTM-u, mogliby stracić pracę. Więc co to wszystko oznacza? Autonomiczne samochody to przyszłość, ale przyszłość, która wymaga starannego przemyślenia i przygotowania. Musimy znaleźć sposób, aby te pojazdy były nie tylko zaawansowane technologicznie, ale także dopracowane etycznie i prawnie. Tylko wtedy będziemy mogli w pełni korzystać z ich zalet. Jeśli podobał Wam się ten filmik, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Do następnego.